Witam Was wszystkich serdecznie w odcinku 10. Dzisiaj mam lepszą jakość ulepszoną, jak możecie zobaczyć, jest ładniejsze kolory. Nie wiem, mi się to wydaje, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, co dzisiaj? Co dzisiaj? 11 odcinek, kochani, zdrapek. A to szybko minęło, to tylko 4 dni. Z piątku, weekend. No.
A dzisiaj mogę wam powiedzieć, że trafiłem.
5 dni. 5 dni. Ty będziemy to robić. Tak, kochani. Co dzisiaj? Co dzisiaj?
Co dzisiaj?
Zdrapeczki mamy worek pieniędzy, I love, krzyżówka. Co tam jeszcze mieliśmy? Ludzki 7. I co owocowe, jo? To są chyba te...
Owocowa eksplozja. Dobra, ja przeczytam na nowo. Ale i krzyżówka. Owocowa eksplozja, Big Love, Lucky 7, worek pieniędzy i to wszystko.
Nie ma tego.
No dobra.
A gdzie jest nasza drapaczka?
Ja mam drapaczkę.
Ty nie będziesz wykałaczką drapał.
Nie, wykołaczką.
Na dzisiejszym live'ie nie w odcinku nie będziesz drapał tym.
Wykołaczką. Będziemy drapać wykołaczką.
Tu będzie chyba słowo. Bo jest opatrunek. Widzisz? I Warszawa.
Warszawa.
Warszawa?
No.
O, Warszawa jest i obiektyw masz.
No dobra.
Dobra, kochani, zaczynamy pierwszy odcinek dzisiejszego odcinka 11, czyli jest zdrapki zakupione znowu za 20 zł. Ja myślę, że tak 20 zł to jest na razie początkowo, bo widzę z wyświetleń teraz tak nie ma z ostatniego. A i przejdę do komentarza. Napisała Urszula, tu nasza stała Wicka, napisała o tym, że na pocieszenie, pozdrawiam, miłego wieczoru, pozdrawiam. Ale to chyba komentarz dzisiaj, jak ja to nagrywam, poleciał. To poleciało w poniedziałek, nagrywam, a we wtorek jeszcze to przegląd, montaż, a w środę publikacja. Także widzicie. Dobra, a w piątek i ten odcinek miał 40 wyświetleń 9 odcinka, a przejdziemy do 10, który był w piątek wrzucony, odcinek specjalny. I przejdziemy, zobaczymy, co u niego tam słychać, u tego odcinka. Tak, komentarze mamy, a wyświetleń miało tylko 8. Nie? Dobra, a i tu znowu Wicka pisze na 10 odcinek, pisze, szkoda, że tak mało wpadło. Ważne, że ma od zera nie będzie na pomożnie. Pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru. No także dziękujemy wszystkim za komentarze podsyłane. Jak sobie widzicie, to są wszystko sprawdzane jest. No to takim brudnym tym <laughs> pokazane, ale no nic, trudno. 3 minuty, ja już tu dla was gadam. No niestety, ale tak zawsze jest. Dobra, zaczynam pierwszą zdrapkę losową. To Lucky 7, pierwsza za 2 zł. Będziemy od najniższej do wysokiej zdrapki.
Co tam mamy za bonusik? A my to chyba w piątym odcinku drapaliśmy, nie? Tak, w piątym odcinku możecie sobie zobaczyć.
Księżyc. No nie wiem którym.
A to już jest nasze liczby, jakie mamy.
18 i 11. Patrzymy. 30, 13, 23,
23.
25,
Ale ładna jakość jest teraz ulepszona. W to 4K.
26,
Oglądajcie to w 4K, bo mamy 4K film dodany.
15, 29 i 28.
Także ludzki 7 nic nie ma. Lucyki, a Lucky 7, tak?
Lucky 7.
No ja to czytam jako normalnie ludzki 7, nie?
Dobra.
Dobra, to przejdź do następnej.
Worek pieniędzy.
Worek, o, nie mieliśmy tej zdrapki jeszcze.
Była już.
8 szans na wygraną. Nie, jeszcze nie mieliśmy.
Była. Była gdzieś na początku tego.
Nie, nie, nie. Ja by pamiętał, że było, ale nie było.
Była.
No przesuń do góry trochę. O takie.
O, dobra.
Dobra, co my to mamy? Znajdź Forsejo, czy kasę pod warstwą ścierną i wygraj przypisaną do niej kwotę.
Nie, w force.
Znajdź 7 i wygraj przypisaną kwotę, ponieważ równają się.
No dobra, to drapiemy.
Dobra. To co, drapiemy pierwsze co?
Klucz.
Klucz do raju.
Diament. Podkowa.
Możemy się przyciągać.
Portfel. Zegarek. Pierścień. Bank. I skrzynia.
O, widzicie, nic nie ma. No to tak zawsze jest, że się nic nie wygrywa, nie? No to co, lecimy do następnej zdrapki. I tu mamy owocówkę. Tylko zmniejszymy kat. O.
Eksplozja owocowa. Owocowa eksplozja to jest.
No. To będzie trochę nam tu zajmie ten odcinek, a jeszcze na szybko powiem, że wpadajcie na stronę granik.pl, gdzie możecie po lewej stronie nas polubić.
Aha, nie powiedziałem, co tu trzeba znaleźć. Tu trzeba u góry znaleźć symbole. Tu u góry symbole i tu musimy znaleźć te symbole.
Aż tu jest 10 gier, tak?
Tak, 10 gier i w każdej to musimy zaliczyć 3 razy jedną linię i tym mam wygraną.
Mhm. No okej.
Dobra, tu drapiemy. Truskawkę.
A była truskawka?
Tak, tu jest.
Aha, no tak.
I widzimy, nie mamy chyba więcej truskawki. Dobra.
Nie ma nigdzie? A, nie ma.
Cytryna.
A cytryny są na dole. I tu jeszcze jest cytrynka. Dobra, co tam mamy jeszcze gdzieś cytryn? Nie, nie ma.
Dobra.
A muszą być 3 chyba wygrane, nie w danej grze.
Banan. Nie.
Czy 5?
Nie, jedną liczbę i ten. Jeden pasek i masz wygraną.
Aha, cały, tak.
Tak, jeden pasek i masz wygraną. Dobra.
Mhm. Banan.
Banany.
Dobra, zmieniam, to się tylko przykolorowuje w te loga. Co dalej?
Winogrono.
Winogrona są?
Są. No tu są.
No właśnie, ale to różowe.
No to
No, ale w tym nie są, bo są ciemne i jasne, nie?
dobra. Nie widzę, winogron już nie ma.
Dobra, co dalej?
Brzoskwinia.
No, brzoskwinie, brzoskwinie.
Jest.
No właśnie, u góry też. No, to jest trochę jest tych brzoskwiń.
Dobra, robimy dalej. Arbuz.
Arbuza niby nie ma chyba. Jest.
Jest.
Jak nie może być arbuza?
Dobra, robimy dalej.
To mamy.
Wiśnie.
A wiśnia jest na dole.
Dobra, przechodzimy do drugiego paska.
Gwiazdka?
Nie.
No co?
Krambo.
Ja nie znam, nie wiem co to jest chyba. Za krambo jakieś.
Tu mam jeszcze. Dobra. Idziemy dalej. Ananas.
Ananas są.
Bo to jest ta zdrapka pierwszy raz na tym.
No nie, chyba to mieliśmy.
Nie, nie była tej.
Było.
Nie, nie była. Dobra. Awokado.
Awokado powinno być. No i teraz żeby jabłko było.
Jest jeszcze? No, nie ma.
I gruszki. I pomarańcze.
Dobra. Pomarańcz.
No, to dobrze mówię. Widzicie, tak to jest niestety. No, jeszcze jabłko, gruszki.
No dobra. Jabłko.
Jabłko są. Nie ma więcej jabłek?
Nie. Gruszka.
O, widzicie, mam pierwszy rząd zaliczony. Jest wygrana. Dobrze. Tutaj też. I żeby tylko te wpadło, nie?
Dobra. Lecimy do ostatniego symbolu.
I kiwi tu jest na dole.
Kiwi.
Nie ma. Jest tylko jedno wygrana.
Ale to na końcu zobaczymy.
Na koniec zobaczymy wygraną naszą dzisiejszego odcinka. To co, lecimy do krzyżówki. No, trochę ten odcinek nam zajmie, ta krzyżówka.
Dobra, tu musimy znaleźć literki i tu musimy szukać te literki.
No to jest wiadomo, to już mieliśmy tą zdrapkę.
Nie, nie była tej.
Mieliśmy krzyżówki w trzecim chyba.
Krzyżówek nie było.
W trzecim odcinku była krzyżówka.
Była krzyżówka za 10 zł.
Albo za 10.
Była za 10 zł. Dobra. Zobaczymy później po odcinku.
A jakbym się tu YouTube'a odpalonego, to zaraz zobaczymy, co było na kanale.
Dobra. J. Mam gdzieś J. Jest J.
A to było chyba za 5 zł.
No za 5 zł chyba była.
No masz.
To za 10.
A, to było za 10.
Dobra, nie ma J. C. Mamy gdzieś C?
Ekstralinia była.
Dobra, to była za 20.
Też pieniędzy Super 7.
Y. Y przecież mamy. Mamy. Tu jest jeszcze Y.
A I Love krzyżówka była, to była za piątkę.
Ale krzyżówka?
No.
To była ta.
Za 5 razy. Czyli mamy ją.
To była ta. Wtedy to była ta.
No. Mówiłem ci, a to było w trzecim odcinku, dobrze mówiłem. Ja to pamiętam. <laughs> Nie ma?
Nie ma już więcej Y. Dobra. O.
O. Dono. Marki. No, to może coś być. Katalog, jo.
Gdzie są jeszcze O?
Tu jest dużo słów takich fajnych, żeby to ten.
Dobra. G.
G, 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 G. No, ostatni ma G, no ostatni. Gdzieś jeszcze jest G.
Chyba nie.
Weź wyżej trochę, bo to masz tu niżej, niżej. O tak o. Ja to przybliżę jeszcze na ostrość. O.
Dobra. U.
U, U, U. Jest, U jest. Nie wiem, gdzie jest U. Masz opatrunku. I chyba nie ma nigdzie, co?
Nie wiem, chyba nie już. Dobra.
Dalej. N.
My.
N, N, N.
My.
Jest. No gdzieś jeszcze jest N?
Chyba już nie ma.
Chyba już nie ma.
No dobra, to lecimy do następnej. L.
LK.
Pol. Pole.
Fiołkowe pole.
Zel. Zelion.
Masz tam jeszcze w katalogu.
Zaraz. Patrzymy. Gdzieś tu jeszcze jest.
Nie, nie widzę.
Chyba już nie. Dobra, to lecimy do następnej.
Z.
Z.
Gdzie mamy? Jest. Zebra.
Tu mamy jeszcze.
Warszawa.
No dobra.
Baru, nie chcemy do baru iść.
Chyba już nie ma.
<laughs> No nie ma, nie ma.
Dobra.
K.
K.
No K jest trochę. Te A by było.
K, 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 K. Tu jeszcze mam.
By te K właśnie zmieniłoby.
Chyba już więcej nie ma. D.
W, W, Uno. T, Andon. No. Gdzie mam jeszcze D?
Chyba już więcej nie ma.
Nie ma.
Nie.
No trudno. A.
Wspominałeś.
No właśnie, wspominałem, A jest dużo. <laughs> Jest pierwsze słowo, macza. Czy maka? Coś takiego.
Maca.
Tutaj. Nie, nie, maca nie, nie.
Dobra, niech będzie.
<laughs> Dobra, to chyba było na tyle A.
Że co? Następny. Już nie ma A.
Dużo nie było tego A. I W, O, Warszawa.
W.
Ostatni masz W. Jeszcze SF. W, W, W.
Nie ma.
Nie ma W.
M. Nie, nie, nie.
Na pewno na opatrunku masz N. No tak, dobrze.
Nie, nie, nie. Tu mam drugie.
No, drugie słowo. I żeby ty było.
Gdzieś jeszcze tu jest.
No, a Z masz. Właśnie, tam Z zapomniałeś.
Gdzie?
A azot. Po katalogu.
Aha, tu.
Albo T. By było 4, nie słowa.
S.
S. Dobrze, mam ten S. Tu jest, tak. U góry gdzieś tam jest S.
Nie widzę. No dobra, lecimy dalej.
Nie ma S. F.
F.
F jest. Rewnik. O, tak to. I jeszcze mamy. Jest F. Nie, F już nie ma.
Nie ma już. Dobra, lecimy dalej.
Przedostatnia nasza literka.
E. E.
Nie, jest trzecie słowo. Mamy to. Masz jeszcze E. O, dzisiaj jest wygrana. To dzisiaj ładnie I R, żeby było.
No, chyba już nie ma.
I jest to I.
I.
<laughs> R brakowało, nie? I T. To by mieliby dużo słów.
No.
A mamy 3 słowa. Nie?
Q.
No. No dobra, wygraną zobaczymy po tym.
Na koniec odcinka zobaczymy wygraną zdrapeczkę. Lecimy do, już nie wiem której, ale lecimy do następnej zdrapki o wartości 5 zł, tak?
Tak, teraz są 5 zł.
No.
Aloy, Big Love.
Big Love, pokażę wam jaka to jest.
To są Big Love.
To jest taka zdrapka.
Oni byli już na odcinku.
Tak, oni byli na Dzień Walentynek. Tam co musicie zobaczyć walentynkowy odcinek i to wtedy wy będziecie wiedzieli, nie?
Big Love. No dobra, to trafimy.
Weź trochę wyżej tą zdrapeczkę. Nie, wyżej, wyżej. O takie.
Nie, tak.
No, żeby ładnie było widać. Jak przybliżam, bo tym ładniej jakość się robi.
27, 28, 12 i 18.
To są nasze liczby.
I patrzymy.
To może te I love Big Love przyniesie coś.
15, 35,
Nie mamy.
17,
Polubcie ten film i skomentujcie, żeby wasze komentarze mogą ogłaszać tutaj na filmie.
19, 31,
Nie ma. I 16 też nie mamy.
16, 33,
33 nie ma.
13, koło 12, 11, koło 12 i 14.
Też nie ma. 11 też nie ma. No i niestety też nie mamy. Tej nie mamy. W zdrapce nic. Może jakieś literki mogą być. Gdzie oni te literki ukryli?
Bo nie wiem.
Gdzieś musieli te literki ukryć. Wyszukaj wiatru w polu. <laughs>
O, jest pierwsza. I mamy B.
Nie ma. Widzicie? Nie ma, po literkach jest. To co?
No dobra.
Jeszcze jedną rundkę?
Jeszcze jedna rundkę.
<laughs> Big Love to jest ta sama. Ostatnia zdrapka. Zobaczymy, co Big Love przyniesie nam.
29, 28, 24 i 15,
Same dwudziestki. A i ostatnia 15 była.
19, 31, 17, 11, 21, 14, 26, 32, 22 i 25. No i widzicie.
No nie ma. Te ostatnie nam nic nie dały szczęścia. Big Love nas nie kocha.
Big Love, Big Love.
No, Big Love nas nie kocha, ale nic nie udało się wygrać. Jest to już nasza 18 minuta.
B i W.
No prawie 19 minuta, nie? Jest to nasza, ale lecimy do podsumowania wygranej. I co? Wygrane? Zobaczymy, co mamy wygranych w naszych dzisiejszych zdrapkach. A zaczniemy od
Krzyżówki.
Ile mamy słów?
Mamy tu jedno, tu drugie i trzecie gdzie mieliśmy?
Du, no.
Ty, trzy, no dno. I tu mamy literkę kontrolną U, Q, to czyli ze 3 złote.
Q. No, czyli 3 zł mamy z tej zdrapki wygrane. Jak widzicie, to już u góry na ekranie, albo na dole w rogu. Coś takiego.
No dobra, to teraz tu odsłaniamy i będzie...
5 zł.
Nie.
3 zł.
3 złote.
Ale dużo nie postarali się za tyle słów.
No.
<laughs> Wy sprawdźcie literki może.
No mamy D.
No, czyli wiadomo.
D i 3 złote.
3 zł jest.
Ja coś będzie sprawdzane, my sprawdzamy zawsze.
Ale nie, mamy 6 zł wygrane. No nic, zawsze coś, nie? Zawsze wygrana się sumuje. Ale przynajmniej się coś tam tego 3 czwarte, 5 szóste się zwróciło, nie?
Nie. 1/3.
A, 1/3, no tak powinien powiedzieć, że 1/3 nam się zwróciła. Niestety, ale zobaczymy, nie? Dobra, kochani.
Czekaj jeszcze chwilę.
Wpadajcie na stronę granik.pl.
Czekaj chwilkę.
Po lewej stronie nas tam obserwujcie na naszych portalach, gdzie my jesteśmy dostępni. To nie, tego nie pokazuję. Tak, ile mamy D?
3 złote.
No, 3 zł mamy D. Także widzicie. I ta krzyżówka jest też 3 zł. Tak jak mamy 6 zł mamy wygrane. Także zapraszam do podsumowania końcowego. No to co, wygrane zdrapki 6 zł. I co, kochani, nic tu nie będę wam przyciągał. Także widzicie sami po odcinku, że trochę coś już tam idzie, bo zobaczcie ile odcinków, chyba z 10, 9 odcinków nic nie wygraliśmy. Co ja mówię, 8, 5 odcinków czy 4 odcinki nic nie wygraliśmy. A zobaczcie, już powoli, powoli tę część, a w poprzednim odcinku, czyli tej odcinku specjalnym, tam wygraliśmy 6 zł.
Też 6 złotych.
No w sumie coś po 6 zł mamy wygrywane, ale zawsze coś jest, niestety, nie? Dobra, kochani, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądnięcie, spełnienie tego premierowego odcinka dzisiejszego środowej o 18:00. Zapraszam was za tydzień i na stronie granik.pl wpadajcie, aby obserwować nas w social mediach. Ale jak ktoś chce, też jest taka opcja, możecie tam w opisie całkiem na dół możecie wysyłać donaty. Za każde wysłane donaty się pojawiać będą na live'ie i możecie jako wy, jako za donaty proponować zdrapki tutaj na odcinek. Także jest fajna opcja, zapraszam. Możecie na przykład stówę wysłać, za stówę zdrapkę kupimy. Czyli dwie po 50, tak?
Nie ma po 50, to 30.
No to za 30 to 3, a dychę by doło, no dychę jaką by się ino kupiło i by była stówka. <laughs> Tak właśnie mówię, nie, ale zawsze coś mamy z tego, nie? Także kochani, dziękuję jeszcze raz. Wpadajcie na poprzednie odcinki, oglądajcie i co, subskrybujcie kanał i wpadajcie na live'y. Live'y są we wtorki o 20. To co nic, trzymajcie się, bye bye, elo.